W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej Sąd Okręgowy w Świdnicy w trzecim Wydziale Karnym w składzie przewodniczący sędzia Tomasz Białek, protokolant Lila Koba, w obecności Mariusza Noszowskiego, prokuratora Prokuratury Okręgowej w Świdnicy, po rozpoznaniu w dniach 30 stycznia, 28 lutego, 6 marca, 11 marca, 17 czerwca, 29 lipca, 4 sierpnia, 18 sierpnia, 12 listopada 2020 roku, 14 stycznia, 11 marca, 17 sierpnia, 19 sierpnia 2021 roku oraz 19 stycznia i 16 marca 2022 roku sprawy Jacek w Boguszowie-Gorcach w województwie dolnośląskim, działając w krótkich odstępach czasu w wykonaniu z góry powziętego zamiaru, będąc funkcjonariuszem publicznym, burmistrzem Boguszowa-Gorc, uzależnił wykonanie czynności służbowej polegającej na przedłużeniu terminu wykonania umowy na realizację inwestycji dotyczącej wymiany oświetlenia ulicznego w Boguszowie-Gorcach oraz zmniejszeniu naliczonych kar umownych z tytułu niewywiązania się przez wykonawcę w ustalonym terminie od otrzymania od właściciela wskazanego przedsiębiorstwa korzyści majątkowej w łącznej kwocie 100 tysięcy złotych, z czego przyjął korzyść w łącznej kwocie 70 tysięcy złotych, to jest w dniu 12 grudnia 2018 w kwocie 10 tysięcy złotych, w dniu 14 grudnia 2018 w kwocie 10 tysięcy złotych, w dniu 19 grudnia 2018 w kwocie 50 tysięcy złotych. To jest to czyn z artykułu 228 paragraf 4 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 12 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Po drugie, w okresie od 12 do 19 grudnia 2018 roku w Boguszowie-Gorcach, województwo dolnośląskie, działając wspólnie i w porozumieniu z inną ustaloną osobą, wywołując przekonanie o posiadaniu wpływów w instytucji państwowej, Urzędzie Skarbowym w Wałbrzychu i w Izbie Administracji Skarbowej we Wrocławiu, podjął się pośrednictwa w załatwieniu sprawy podatkowej związanej z korzystnym rozpoznaniem odwołania od decyzji naczelnika Urzędu Skarbowego w Wałbrzychu do dyrektora Izby Skarbowej we Wrocławiu dotyczącej jego zobowiązania podatkowego w kwocie 174 tysiące złotych z tytułu podatku od towarów i usług za lata 2014-2015 w zamian za obietnicę uzyskania korzyści majątkowej w kwocie 50 tysięcy złotych. To jest to czyn z artykułu 230 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Po trzecie, w dniu 23 listopada 2018 roku w Boguszowie-Gorcach, województwo dolnośląskie, działając w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, będąc zobowiązanym jako burmistrz na podstawie przepisów ustawy do zajmowania się sprawami majątkowymi osoby prawnej Gminy Boguszów-Gorce poprzez nadużycie udzielonych mu uprawnień wyrządził jej szkodę w wielkich rozmiarach w kwocie 4 255 000 złotych w ten sposób, że odwołał wbrew zaistnieniu ważnych powodów w rozumieniu artykułu 38 ust. 4 ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o gospodarce nieruchomościami, Dziennik Ustaw z 2018 roku nr 121 z późniejszymi zmianami, przetarg ustny nieograniczony na sprzedaż nieruchomości ogłoszony na dzień 19 grudnia 2018 roku nieruchomości stanowiącej własność gminy Boguszów-Gorce położonych w obrębie nr 5 Stary Lesieniec nr. Orzeka co następuje. Punkt pierwszy. Oskarżonego Jacka uznaje za winnego popełnienia czynu opisanego w punkcie pierwszym części wstępnej wyroku, to jest czynu z artykułu 228 paragraf 4 kodeksu karnego w związku z artykułem 12 paragraf 1 kodeksu karnego i za to na podstawie artykułu 228 paragraf 4 kodeksu karnego wymierza mu karę 5 lat pozbawienia wolności, zaś na podstawie artykułu 33 paragraf 2 kodeksu karnego wymierza mu karę 100 stawek dziennych grzywny, ustalając wysokość jednej stawki na kwotę 100 zł. Po drugie, oskarżonego Jacka za winnego popełnienia czynu opisanego w punkcie drugim części wstępnej wyroku, z tym, że z jego opisu eliminuje słowa działając wspólnie i w porozumieniu z inną ustaloną osobą, to jest czynu z artykułu 230 paragraf 1 kodeksu karnego i za to na podstawie tego przepisu wymierza mu karę 4 lat pozbawienia wolności, zaś na podstawie artykułu 33 paragraf 2 kodeksu karnego wymierza mu karę 100 stawek dziennych grzywny, ustalając wysokość jednej stawki na kwotę 100 zł. Po trzecie, oskarżonego Jacka uznaje za winnego popełnienia czynu opisanego w punkcie trzecim części wstępnej wyroku, to jest czynu z artykułu 296 paragraf 1, 2 i 3 kodeksu karnego i za to na podstawie artykułu 293 paragraf 3 kodeksu karnego wymierza mu karę 5 lat pozbawienia wolności, zaś na podstawie artykułu 33 paragraf 2 kodeksu karnego wymierza mu karę 100 stawek dziennych grzywny, ustalając wysokość jednej stawki na kwotę 100 zł. Po czwarte, oskarżonego Jacka uznaje za winnego popełnienia czynu opisanego w punkcie czwartym części wstępnej wyroku, z tym, że z jego opisu eliminuje słowa nie dopełnił obowiązków służbowych w ten sposób, iż oraz kwalifikuje go z artykułu 228 paragraf 3 kodeksu karnego w związku z artykułem 12 paragraf 1 kodeksu karnego i za to na podstawie artykułu 228 paragraf 3 kodeksu karnego wymierza mu karę 1 roku i 6 miesięcy pozbawienia wolności, zaś na podstawie artykułu 33 paragraf 2 kodeksu karnego wymierza mu karę 100 stawek dziennych grzywny, ustalając wysokość jednej stawki na kwotę 100 zł.
Po piąte, na podstawie artykułu 85 paragraf 1 Kodeksu Karnego i artykułu 86 paragraf 1 i 2 Kodeksu Karnego wymierza oskarżonemu Jackowi karę łączną 7 lat pozbawienia wolności oraz 150 stawek dziennych grzywny, ustalając wysokość jednej stawki na kwotę 100 zł. Po szóste, na podstawie artykułu 45 paragraf 1 Kodeksu Karnego orzeka od oskarżonego Jacka przepadek korzyści majątkowej w kwocie 10 tysięcy złotych osiągniętej z popełnienia przestępstwa przypisanego oskarżonemu w punkcie czwartym części dyspozytywnej wyroku. Punkt siódmy. Na podstawie artykułu 41 paragraf 1 Kodeksu Karnego orzeka w stosunku do oskarżonego Jacka ze skazaniem go za przestępstwa opisane w punktach pierwszym, drugim, trzecim i czwartym części dyspozytywnej wyroku środek karny w postaci zakazu zajmowania stanowisk w organach jednostek samorządu terytorialnego oraz w organach administracji państwowej związanych z wydawaniem decyzji administracyjnych oraz gospodarowaniem mieniem, środkami objętymi ustawą o finansach publicznych na okres lat 6. Punkt ósmy. Na podstawie artykułu 46 paragraf 1 Kodeksu Karnego orzeka od oskarżonego Jacka obowiązek naprawienia szkody wyrządzonej przestępstwem przypisanym mu w punkcie czwartym części dyspozytywnej wyroku poprzez zapłatę na rzecz gminy Boguszów-Gorce kwoty 4 255 000 złotych. Było to tak jawne, tak rażące naruszenie prawa, tak wybitnie sprzeczne postępowanie nie tylko z prawem, ale ze zwykłą ludzką przyzwoitością, ze społecznym poczuciem sprawiedliwości, że sąd musiał na to odpowiednio stanowczo zareagować w postaci kary. Sąd nie będzie powtarzał, jakie sąd wymierzył kary jednostkowe za poszczególne czyny, bo Państwo to już słyszeli. Sąd uznał, że kara łączna 7 lat pozbawienia wolności oraz 150 stawek dziennych grzywny po 100 zł każda będzie tu karą adekwatną. Oczywiście jest to kara bezwzględna pozbawienia wolności, adekwatną do stopnia społecznej szkodliwości przypisanych oskarżonemu czynów, do stopnia jego zawinienia, że będzie to odpowiedni, skuteczny, w cudzysłowie, straszak dla osób, które chciałyby podobnie postąpić w przyszłości. No bo to aż trudno sobie wyobrazić, że w XXI wieku w państwie będącym Członkiem Unii Europejskiej, członkiem NATO, wydawałoby się państwem nowoczesnym, demokratycznym, ktoś może w ten sposób postępować, jak to zresztą zauważył już pan prokurator też w swojej mowie. A więc musi być na to odpowiednio stanowcza reakcja, aby nikt więcej nie poważył się w przyszłości na podobne działania, jakie zostały przypisane panu oskarżonemu Jackowi.